Przeważająca większość łososi oferowanych przez Makro Cash and Carry pochodzi z Norwegii. Ryby dorastają tu w czystych fiordach, w naturalnych i kontrolowanych warunkach. Pozostajemy w bliskich i zaufanych relacjach z dostawcami, których wybraliśmy na podstawie surowych kryteriów i certyfikacji, a także regularnych kontroli. Najbardziej zaawansowana na świecie akwakultura powstała w idealnym biotopie i umożliwia prawidłowe żywienie ryb, którym zajmują się doświadczeni rybacy. Ich osobista troska wspierana przez innowacyjne technologie gwarantuje najlepszą jakość łososia. Przejrzystość w łańcuchu dostawy aż do etapu sprzedaży. Niezależny certyfikat, atest, hodowla przyjazna środowisku i naturalnej formie rozmnażania ryb. Norwescy rybacy dbają o zrównoważony rozwój przemysłu rybnego. Obecność łososia w diecie stanowi element zdrowego i zbalansowanego żywienia, a ponadto smakuje on wyśmienicie. Kupując łososia z właściwej akwakultury, nie tylko wspierasz ideę zrównoważonego rozwoju, ale także pracę rybaków. Dbałość o środowisko naturalne i innowacyjność dopełniają wyjątkowe kompetencje Makro Cash and Carry w sprzedaży świeżych ryb.